Życie jest piękne! Subskrybuj kanał. Wow. Wow, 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 wow.
Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie. Jesteśmy na Syberii. Zobaczcie, ani żywej duszy nie ma nigdzie. <clears throat> Wszędzie tylko, nawet śniegu nie ma, tylko jest mróz minus 50-60 stopni. Jakbym miał wodę, to bym wam pokazał, że jak wylejemy ze szklanki wodę, to ona zupełnie zamarzła w powietrzu i spada już lód na ziemię. O, słońce syberyjskie niemiłosiernie praży mrozem i piździca. Zobaczcie, nawet roślinności nie ma. Bardzo takie malutkie. O, jakieś krzewiki tylko i nic więcej. Raz po raz. Tam jest jakiś las nawet, ale ten las to jest bardzo daleko stąd. To już nie jest na Syberii. No. I tu, o, zobaczcie, korona drzewa jaka pusta. Liści w ogóle nie ma, bo tu w ogóle życia nie ma. Ani ptaków. Ssaki są. Ja tu jestem. O, chmury. Zapowiadali dzisiaj w ruskim radiu, że będzie piździć minus 100 stopni. Także trzeba się grubo ubrać, żeby wyjść na jakikolwiek spacer. O, psy szczekają, ale za chwilę przestaną szczekać, bo zamarzną. Przecież w takim mrozie to pies zamarznie. Później takie psy są brane i rozmrażane i na obiad robione. Takie psy są. No. I zobaczcie, tu normalnie stepy. Zobaczcie te stepy. Góra Syberiada się nazywa. Góra się nazywa Syberiada, ta góra tu. To jest najwyższy szczyt Syberii. Tak? Najwyższy szczyt Syberii. Tam płynie taka rzeczka i tam... Tylko że ta rzeczka jest zamarznięta zimą i ryby pływają w tej rzeczce na pół zmarznięte pod lodem. O, tu chyba widać tą rzekę. O, tam widać rzekę, jak płynie. Też się Syberiada nazywa. Ostre, o, wieje, kurczę, od północy. Bardzo mocno wieje, strasznie zimnym wiatrem. Za chwilę muszę się zmywać stąd, bo po prostu no jest tragedia. Normalnie wąsy mi zamarzają i broda. Tak, nie golę się, gdyż na Syberii lepiej się nie golić.
Bo zamarza wąsy i broda. O, i takie to jest właśnie, widoki. Tam coś jest na drzewie, ale to jest chyba szron. Dobra, będę kończył ten filmik. Zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne. Ubierajcie się grubo. Jeżeli filmik Wam się o Syberii spodobał, o to jeszcze raz na górę zobaczcie. Jeżeli Wam się filmik o Syberii spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę i udostępnić swoim znajomym. Zobaczcie, jaka piździca na Syberii jest. To jest masakra totalna, jak to widać. O, i tu jeszcze stepy. O, drzewa narąbałem. Gdzie to jest? Drzewa narąbałem. Tutaj rośnie takie drzewo wiórowe, jak widać. Bo tu jest tak zmarznięte drzewo, że normalnie pęka w środku. I takie wiórowe drzewo się robi. O. Ładne drzewo wiórowe. O, dokładnie tak. No i zobaczcie te wióry. Jeszcze na koniec. No i chyba by było prawdopodobnie na tyle, bo mi ręce zmarzły. Cześć.